Elo, elo, 3210, jak zjeść rybę wędzoną typu morszczuk. Przede wszystkim trzeba ją umieć rozłożyć na wesoło. Tak to robimy. Ma skórę. Pozdrowienia dla Darka Eś i Saloniarza. Pychota. Do tego oczywiście wiadomo, rybka lubi pływać. Przegryziemy chlebem. Na drugim stanowisku mamy jeszcze inną rybę. <laughs> Ale morszczuk jest the best. Smakowity. Bardzo długi, wystaje z talerza. Bo oprócz morszczuka jest jeszcze mojszczuk. Ale mojszczuka to pokażę Wam następnym razem. Ogon mojszczuka jest taki. I to jest przed nocną biesiadą w sobotę, bo wiadomo, dzisiaj gorączka sobotniej nocy. Pozdrawiam serdecznie. Smacznego jeszcze raz, pozdrowienia dla Saloniarza i Darka Eś. Mówił StarTV, elo elo 3, 2, 1, 0, siema.